Cześć, dzisiaj byłam z, w Carrefourze. Słuchajcie, takie e, zdrowsze ala przekąski. E, taki smak na słono, na słodko tu jest, tu jest na słono, bardziej bym powiedziała na pikantnie, ale faktycznie na słono. Orzeszki ziemne, ćwierć kilograma za trzy sześćdziesiąt. Te snaki to kosztowały mnie, słuchajcie, dziewięć i pół złotego jedna sztuka. Tu mam wafelki, one mam nadzieję, że wyglądają tak jak na obrazku. Wafelki y, czekoladowe dwa sześćdziesiąt dziewięć. Pistacje to przepłaciłam, ale może i faktycznie, bo pistacje to jedyne orzeszki, które moja Julka lubi. Orzeszki ziemne i orzeszki i pistacje na pierwszym miejscu uwielbia. I za pistacje dałam, słuchajcie, szesnaście złotych za dwieście pięćdziesiąt gram. To jest rozbój w biały dzień, ale nie wiem, kiedy je kupowałam ostatnio pistacje, więc warto było. I trzy maseczki. Jakaś firma Wora, Volare. Yy, hialuro, hialuro, hialuronik brzoskwinia, tu jakiś eukaliptus i figa, tutaj gruszka, ja bym powiedziała, że to ołówek, a to jest ołówek, mówię ogórek, to jest gruszka. I każda z tych maseczek kosztowała mnie trzy dwadzieścia dziewięć. Także dzisiaj takie szybkie zakupy. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.